Cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy poniedziałek, dziewiętnasty listopad. Ruszamy, właściwie w sobotę się ruszyło, podczas gdy ja pojechałem sobie e, obchodzić jubileuszowe setne K S W. To się trochę działo na polu, ale ja dzisiaj to właśnie będę kończył. Opowiem trochę o tym, e, co tutaj mamy, jak wyglądają rośliny, jak wyglądają poszczególne mieszanki poplonowe, ponieważ oprócz tej własnej skonstruowanej gdzieś tam z firmą, która się tym zajmuje, mamy gotową mieszankę D S V Beta Sola, ty-, typowo dedykowaną pod buraka cukrowego. No i właśnie powiem, że bardzo fajna mieszanka, mimo że widać, że tej masy nie ma aż tak wiele na, na polu, przynajmniej tak się wydaje, to bardzo duży opór stawia podczas mulczowania, więc jednak jej tam jest sporo, mimo wszystko. Także składy podawałem, podawałem na filmie, gdzie to siałem. Poza tym na testy, <laughs> że tak powiem, wpadł mój Epix. No tutaj kilka testów na jesień fajnych porobiłem. Wszyscy byli zadowoleni, więc część coś tam się sprzedało. Myślę, że co niektórzy wrócą, a jeśli nie, to trudno ich strata. No ale tutaj tatusiowi chciałem pokazać, jak to ładnie chodzi, bo nie miał przyjemności pracować tym jeszcze. Więc tak, tutaj widzimy, jak wyglądają rośliny. Tutaj jak wygląda pole później. No, także przygotowujemy pole pod uprawę buraka cukrowego. Pole naprawdę bardzo ryzykowne w tym roku. Musiałem przesiać, tu przesiać, to jest źle powiedziane, ale wymokło mi około półtora hektara pszenżyta, więc wjechała ta kukurydza. Także mam nadzieję, że wiosna przyszłego roku pozwoli zasiać buraki cukrowe. No trochę naprawdę tak ryzykujemy z tym siewem, ale no to nie ryzykuje, ten wiadomo co i wiadomo gdzie. E, dobra, widzimy się na zewnątrz, tutaj chyba nie ma co zbytnio e, przedłużać. Myślę, że, że jak najbardziej jest co pokazać. E, mimo że takie place jak tutaj też są, to generalnie większość jest taka, o jak teraz wjedziemy, e, wybujała, że naprawdę Zetor staje. O, sami słyszycie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że słyszycie, bo generalnie zazwyczaj wytłumiam dźwięki otoczenia, montując film, więc no, widzimy się na zewnątrz. <clears throat> No i tak, kochani, wyglądają rośliny. E, tutaj nie oszukujmy się, Nie jest jakiś aż rewelacyjny kawałek, bywały takie, że Zetor dęba stawał, ale tak e, jak mówiłem, chciałem pokazać, jak to wygląda, jak to wygląda w praktyce. I tutaj mamy wyraźnie ślady żerowania gontarza. To taka ciekawostka. E, nie wiedzieliśmy z początku, co to jest, a później bardzo szybko się okazało, że, że, że to jest to, gdy trzeba było e, opryskać gdzieniegdzie rzepak. Na szczęście nie, nie, nie u mnie. E, więc co? Mamy bardzo dużo zielonej masy, która właśnie jest dosyć ładnie zrobiona, e, zniszczona. I tak to pole, tak jak mówiłem, pozostanie do, e, do wiosny i <clears throat> mam nadzieję, że nie będę musiał tu nic przesuszać i po prostu w to, jak tutaj teraz widzicie, wsieję prosto buraki cukrowe. No i mam nadzieję, że nie będzie aż tak mokro, że będę mógł to spokojnie sobie zrobić. E, no dobra, ale wracając do tego, że miałem pokazać rośliny, mamy tutaj mieszankę z D S V. E, dostałem też woreczek, żeby sobie sprawdzić. E, Betasola to się nazywało. I też e, zupełnie inne rośliny, ale też całkiem fajna, widzę, masa. E, jeśli chodzi o właśnie tutaj zieloną masę, więc spoko. E, co do mojej mieszanki poplonowej, to tam oprócz gorczycy, faceli, e, co tam jeszcze było? Muszę sobie przypomnieć. E, grochu coś tam było. E, o kurczę, ale pada. Było pięć roślin. Wyka, jara i, i kończyna i inkarnatka chyba była. O kurczę, ale zaczyna dawać. W sumie dobrze, dziesięć litrów spadło wczoraj, więc pierwsze opady od pięciu sześciu tygodni. No może coś tam uratuje. No, tak to się tutaj kształtuje. Są oczywiście miejsca, gdzie, gdzie tej masy nie ma aż tyle, ale no to już wynika typowo z pola. <clears throat> Nie ma tyle masy, ponieważ gorczyca aż tak ładnie nie powschodziła, ale za to jest więcej faceli, więc no jakby <clears throat> coś za coś. No i tak, tak, to jeśli chodzi o międzyplony, tak to się kształtuje. Lada moment zostanie tutaj rozsiane P K, zostanie rozsiany polisulfat i, i tak przygotowane pole zostawimy sobie już do wiosny. A korzystając z okazji, bo miałem zapytanie, jak wygląda rzepak, e, więc przejdziemy sobie tutaj obok. O Jezu, ślisko. E, czy nie ma e, śladów głodu? Ano nie ma.
E, myślę, że mamy pięknie przygotowany. W porę został mi-, ch-, wyhamowany, mimo że minimalnie to i tak było za późno, to i tak, e, udało się go skamować. I z racji, że zaczyna padać, to ja dziękuję bardzo i, e, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.